Chiński zegarek jest piękny, stylowy i znakomicie wykonany. Posiada duży wyświetlacz i stosunkowo niską wagę. Jest tylko jedno ale. Huawei Watch G T dwa nie jest smartwatchem. Huawei Watch G T dwa jest znakomitym zegarkiem sportowym. I owszem, w stosunku do poprzedniej edycji zegarek zyskał wiele nowych funkcjonalności, nie czynią one jednak z niego rasowego smartwatcha. Ale czy to źle? Niekoniecznie. Urządzenie zapakowano w eleganckie, całkiem duże pudełko. Zegarek przez nas testowany to wspaniała sportowa wersja o średnicy czterdziestu sześciu milimetrów. Czarna tarcza z wytłoczonymi na niej cyframi jest naprawdę stylowa. Z boku konstrukcji wystają dwa sporej wielkości przyciski niczym miniaturowe polery cumownicze. Funkcje przycisków są dwojakie. Pierwszy z nich to przycisk Home oraz selektor menu, drugi z nich uruchamia wybrany program treningowy. Szerokość koperty to dziesięć przecinek osiemdziesiąt siedem milimetra. W porównaniu z moim Samsungiem Galaxy Watch to aż o prawie trzy milimetry mniej. Urządzenie jest eleganckie i bardzo smukłe. Huawei jest również lekki. Jego waga to zaledwie czterdzieści jeden gramów, a więc o całe pięć gramów mniej od poprzednika. Centralnym punktem zegarka jest oczywiście sporej wielkości ekran typu AMOLED. Jest on chroniony przez płaskie szkiełko idealnie wpasowane w kopertę. Choć szybka ścięta jest przy krawędziach, nie wystaje ponad ramkę Huawei'a. Zegarek niewątpliwie zyskuje dzięki temu na urodzie. Z drugiej jednak strony szybka urządzenia jest bardziej podatna na zarysowania. Przekątna wyświetlacza wynosi jeden przecinek cztery cala. Jego rozdzielczość to z kolei czterysta pięćdziesiąt cztery na czterysta pięćdziesiąt cztery piksele. Przy bardzo dużym upakowaniu punktów rzędu czterystu sześćdziesięciu dwóch P P I wyświetlacz zegarka jest nieprawdopodobnie ostry. Dla porównania mój Galaxy Watch pochwalić się może dużo niższą ilością pikseli na jeden cal, która wynosi jedynie dwieście siedemdziesiąt osiem P P I. Smartwatch Samsunga ma również minimalnie mniejszy ekran, który to z kolei ma dużo niższą rozdzielczość w porównaniu do swojego chińskiego kolegi. Kontrast wyświetlacza, nasycenie barw, podobnie zresztą jak kąty widzenia, to niezaprzeczalne atuty omawianego AMOLEDa, który jest raczej dobrze czytelny w mieszanych warunkach oświetleniowych. Jednakże wyświetlacz Huawei'a potrafi płatać figle w jasny dzień. Jest nie do końca dobrze widoczny. Pod tym względem mogłoby być trochę lepiej. W takich zresztą chwilach doskonale widać przewagę Galaxy Watcha nad Watchem G T dwa. Ekran zegarka w zależności od potrzeb może być podświetlany przez dziesięć, piętnaście lub dwadzieścia sekund. Możemy również wydłużyć ten czas aż do pięciu minut, uruchamiając odpowiednią opcję w ustawieniach. Po pięciu minutach urządzenie automatycznie powraca do zadanego jednego z trzech czasów podświetlenia. Nowością w zegarku jest również obecność funkcji Always on Display, a więc selektywnego wyświetlania pikseli w trybie czuwania. Należy jednak pamiętać, że uruchomienie tarczy czuwania spowoduje znaczny drenaż baterii urządzenia. Mimo wszystko warto odnotować, że istnieje taki featurek w nowym zegarku Huawei'a i działa dobrze.
A skoro już mowa o baterii, wciąż jestem pod wrażeniem jej optymalizacji przez chińskiego producenta. Co prawda poprzedni G T dwa działał jeszcze dłużej na jednym cyklu ładowania, tu wciąż jest bardzo dobrze. Co prawda deklarowane przez producenta czternaście dni to jedynie czcza przechwałka, zegarek był w stanie działać przez dni dziesięć bez przywitania z ładowarką. Mimo wszystko należy uznać ten wynik za więcej jak dobry. Z tyłu zegarka standardowo natrafimy na sensor H R, a także na dwa styki typu POGO łączące urządzenie z ładowarką. Krążek ładujący nie wyróżnia się niczym szczególnym. Dobrze spełnia swoją funkcję, ale nic ponadto. Producent nie zdecydował się natomiast na implementację technologii ładowania bezprzewodowego. Tę wersję zegarka zaopatrzono w silikonowy czarny pasek, który jest miękki i nie powoduje najmniejszych otarć. Jedyna uwaga jest taka, że przy niskiej temperaturze guma, z jakiej wykonano pasek, robi się bardzo sztywna. Znakomity chiński hardware, a więc przede wszystkim energooszczędny procesor Kirin A jeden, kontrolowany jest przez równie autorski system operacyjny pod nazwą Lite. System operacyjny Huawei'a jest na pewno lekki. W porównaniu jednak do konkurencyjnych rozwiązań brak mu jednak zarówno płynności, jak i dopracowania konkretnych rozwiązań. Nie ma jednak tragedii. Przesuwając ekran zegarka z góry ku dołowi wywołamy menu szybkich ustawień. Ruch z dołu ku górze poprowadzi nas do powiadomień, które zegarek otrzymuje za pomocą telefonu. Komunikaty rozmaitych aplikacji i owszem, zagoszczą na ekranie zegarka. Niestety będziemy mogli jedynie zapoznać się z ich treścią oraz je usunąć. Jakakolwiek interakcja nie jest tu możliwa. Sunąc palcem w prawo lub lewo przełączymy się pomiędzy poszczególnymi ekranami urządzenia. Na prawo od ekranu głównego znajdują się bardzo czytelny monitor cardio, ekran wyświetlający poziom stresu, aktualna pogoda, odtwarzacz muzyki oraz graficzna prezentacja codziennych postępów w aktywności fizycznej. Zegarek sparowałem ze swoim Huawei'em P trzydzieści Pro. Połączenie przez cały okres testów było szybkie i bardzo stabilne. Oba urządzenia komunikują się za pomocą protokołu Bluetooth w wersji pięć zero jeśli chodzi o telefon oraz pięć kropka jeden jeżeli mówimy o zegarku. W każdym bądź razie jest bardzo stabilnie. Huawei Watch G T dwa oferuje również płatności zbliżeniowe N F C. Niestety tylko i wyłącznie na terenie Chińskiej Republiki Ludowej. Do urządzenia nie włożymy również karty SIM, a więc do komunikacji ze światem zewnętrznym potrzebny będzie telefon. Będzie również potrzebny z powodu braku modułu Wi-Fi na pokładzie Watcha G T dwa. Konfiguracja urządzenia jest banalnie prosta. Wystarczy pobrać na telefon aplikację producenta pod nazwą Zdrowie oraz sparować ze sobą oba urządzenia. Następnie po rytualnym przyznaniu uprawnień zegarkowi oraz aplikacji możemy zaktualizować nasz nowy nabytek. Od tej pory rozpoczniemy przygodę z zegarkiem sportowym Huawei'a. Urządzenie posiada mikrogłośniczek oraz mikrofon. Dzięki tej dość istotnej zmianie odbieranie połączeń będzie możliwe z poziomu Watcha. Miniaturowy głośniczek zaskakuje dobrą jakością dźwięku oraz całkiem dużym poziomem głośności.
Poznajcie Huawei Watch G T dwa czterdzieści sześć milimetrów. Jeszcze wyższa wydajność. Nowa odsłona zegarka z serii Huawei Watch G T została wyposażona w niezwykle wydajny procesor Kirin A jeden. Dzięki temu smartwatch działa na jednym ładowaniu nawet przez dwa tygodnie, a przy włączonej funkcji G P S aż do trzydziestu godzin. Producent zresztą dobrze zaimplementował tę funkcjonalność do głosowego komunikowania o starcie, pauzie oraz wstrzymaniu treningu. Zegarek informuje nas również na głos o tempie, przebytym dystansie czy pulsie w danym momencie aktywności. Działa to wszystko bardzo fajnie.
Start the workout. First position, speed walk, three minute. Try to keep your heart rate between ninety-four and one hundred sixty-three between. Workout paused. Workout is warm up before starting the workout to prevent injuries. Kilometer in ten minute and fifty-two second. Recent three kilometer average speed is sixteen point five eight kilometers an hour. Your current heart rate is one hundred twenty-one.
Skoro już jesteśmy przy uprawianiu sportu. Podobnie jak poprzednik, Huawei Watch G T dwa wyposażony jest w tonę czujników pozwalającym znakomicie śledzić naszą aktywność sportową. Na pokładzie konstrukcji znajdziemy między innymi czujnik G P S, akcelerometr, żyroskop, optyczny czujnik tętna, czujnik natężenia światła oraz czujnik barometryczny. Nowością jest również moduł monitorujący stres oraz analizujący sen. Zegarek posiada liczne rozbudowane plany treningowe. Menu wyboru rodzaju aktywności uruchamiamy górnym przyciskiem, dolnym zaś inicjujemy wybrany trening. Do dyspozycji mamy różne rodzaje aktywności biegowych, marszowych, kolarstwo, rowerek wewnątrz pomieszczenia, pływania, orbitrek, triatlon oraz inne. To, co rzuca się w oczy, to bardzo rozbudowany moduł dla biegaczy, który wydatnie będzie wspomagał rozmaite tryby tej aktywności fizycznej. Każdy z treningów można dostosować do własnego poziomu oraz celu, jaki sobie postawiliśmy. Nawet podczas jazdy na rowerze zegarek informuje nas, na jakim poziomie wysiłku jesteśmy i co on nam da. Dowiemy się również, ile czasu będzie potrzebne do regeneracji organizmu. To jest to, co jest najbardziej charakterystyczne dla Huawei Watch G T dwa. Bardzo poważne, w pełni profesjonalne podejście do naszych aktywności fizycznych. Ten zegarek to dosłownie i bez cienia przesady komputer sportowy. Urządzenie korzysta z zaawansowanych algorytmów, które zarządzają planami treningowymi. Zegarek nie tylko określi nasz pułap tlenowy, czy poinformuje w zaawansowany, aczkolwiek czytelny sposób o postępach w ćwiczeniu. Oprogramowanie Huawei'a pozwoli także w sposób efektywny na zrealizowanie założonych celów treningowych. Zapobiegnie również przetrenowaniu.
Czapki z głów. Można by długo wymieniać funkcjonalności tego zegarka. Pisząc tę recenzję łapię się na tym, że nie potrafię jej skończyć. To chyba dobrze świadczy o chińskim urządzeniu. Z przyziemnych funkcjonalności pozostały mi jeszcze trzy kwestie do omówienia. Są to wodoodporność, kustomizacja wyglądu Huawei'a oraz odtwarzacz muzyki. Zegarek dobrze zmierzy naszą aktywność fizyczną zarówno w basenie, jak i na otwartych wodach. Dla nikogo zatem nie będzie zaskoczeniem, że konstrukcja jest wodoodporna. pięć atmosfer lub pięćdziesiąt metrów. Na taką głębokość będziemy mogli zabrać zegarek bez obawy o jego uszkodzenie. Jako urządzenie ubieralne oczywistą jest potrzeba dostosowania zegarka do rozmaitych strojów oraz okazji. A ponieważ mamy tu do czynienia z bardzo uniwersalnym chronometrem, urządzenie w równie łatwy sposób odnajdzie się w rękawie eleganckiej marynarki, co pod spotniałym dresem. Na rozmaite okazje zegarek oferuje różne tarcze. Od sportowych poprzez codzienne do tych eleganckich. Niestety z niewiadomych mi bliżej przyczyn aplikacja Zdrowie zainstalowana na moim telefonie nie umożliwia pobierania dodatkowych cyferblatów. Mam nadzieję wkrótce to naprawić. Jeszcze spróbuję kilku trików. A nuż się uda. Pobieranie oraz odtwarzanie muzyki odbywa się za pomocą aplikacji zainstalowanej na smartfonie. Urządzenie oferuje dwa gigabajty przestrzeni na ulubione utwory. Cały proces ładowania muzyki jest bardzo prosty i intuicyjny. Sterowanie ulubioną muzyką to niewątpliwie pozytywne doświadczenie. Nadszedł czas na słowo końcowe podsumowujące chińską konstrukcję. Gdybym miał tylko jednym słowem określić Huawei Watch G T dwa, powiedziałbym, że jest świetny. Jednym zdaniem brzmiałoby to mniej więcej tak. Huawei Watch G T dwa jest rewelacyjnym zegarkiem sportowym. Tak właśnie, sportowym. Urządzenie być może w kolejnej edycji przeistoczy się w smartwatcha. Póki co jest znakomitym komputerem wspomagającym aktywność fizyczną. I wiecie co? Bardzo mi się to podoba. Chiński producent idealnie wpasowuje się w segment takich urządzeń. Robi to zresztą z rozmysłem. Na pokładzie urządzenia mamy wszystko, co nam potrzeba. Bez zbędnych udziwnień i tony nikomu niepotrzebnych funkcjonalności. Zegarek jest bardzo ładny, elegancki i prezentuje się o wiele lepiej od mojego Galaxy Watcha. Ma dużo lepszą baterię, jest też lepiej zoptymalizowany pod kątem uprawiania sportu. To prawda, że oprogramowanie Watcha wymaga jeszcze licznych poprawek i usprawnień, ale hej, pod koniec dnia i tak zauważysz, że posiadasz kawał znakomitego sprzętu. Dzięki za oglądanie. Wolno, bo wolno osiągnęliśmy poziom tysiąca subskrypcji. Za to bardzo Wam dziękujemy i prosimy o więcej. Pozdrawiamy Was mega ciepło. Do zobaczyska. Cześć!